Witam Was, kochani. Niestety muszę Was dziś zmartwić, że vloga nie będzie. Niestety, jak widzicie, chodzę sobie po pięknie wyrównanym terenie wokół naszego basenu. Zniknęły nam góry i pagórki tutaj na działce. Widok jest coraz ładniejszy z naszego okna tarasowego. Poprawia się, poprawia się. Ale niestety wczoraj byli właśnie panowie, którzy nie znają jeszcze tak do końca tego terenu. Nas nie było w domu. Jakoś tak wyjątkowo wyszło, że ani mnie, ani Marka. I niestety, moi drodzy, panowie nie wiedzieli, że tutaj tak płytko idzie kabel. I to nie była ich wina, bo to jest wina naszej firmy internetowej, która nam ten kabel tak płytko wkopała. I przerwali mi kabel do internetu. No i niestety nie mam jak pracować, nie mam Wi-Fi, nie mam internetu. Nie wiem, może mnie podratuje Starbucks. No już nie zdążę tego zrobić. Niestety, więc muszę Was zmartwić, ale dzisiejszego vlogmasa nie będzie. Nie wiem, kiedy będą, słuchajcie, te vlogi, bo okazało się, że jeszcze jakąś mamy inną usterkę oprócz tej głównej w naszym internecie i oni najpierw muszą poprawić tamtą usterkę, a później dopiero tą drugą. No nic, życie. Mam nadzieję, że będziecie za mną tęsknić.